Jeśli regularnie bolą Cię plecy, w szczególności w dolnej części i bezskutecznie walczysz z tą przypadłością, w dodatku nie masz pojęcia, jaka może być przyczyna właśnie tego stanu, to ten odcinek jest dla Ciebie. Dziś opowiem, jakie czynniki mogą być przyczyną trwałego oraz uporczywego bólu w dolnej części pleców, ale co najważniejsze i czemu poświęcimy najwięcej czasu w dzisiejszym odcinku, opowiem o skutecznych sposobach na tę dokuczliwą przypadłość. Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i promuję zdrowy tryb życia. Zapraszam na dzisiejszy film. Mimo że ból w dolnej części pleców najczęściej może być wynikiem różnych przypadłości, a w tym choroby zwyrodnieniowej stawów, skrzywienia samego kręgosłupa, wykonywanego zawodu, otyłości czy też podeszłego wieku, to w większości tych przypadków rozwiązaniem problemów mogą być te same substancje i o nich będzie dziś mowa. Czyli dzisiaj omówię naturalne substancje, które mogą sprawdzić się w większości przypadków u osób z bólem w dolnej części pleców, bez względu na to, jaka jest pierwotna przyczyna wystąpienia właśnie tego bólu. Oczywiście zaznaczę, że związki te nie zadziałają zawsze u każdego. Dlatego dopóki ich nie zastosujemy, nie dowiemy się, czy jesteśmy w grupie, w której owe substancje mogą pomóc. Mówiąc prościej, niektórzy po dzisiejszym odcinku będą naprawdę bardzo zadowoleni, niektórzy niestety mogą nie odczuć większej poprawy. Co zatem może pomóc nam walczyć z bólem w dolnej części pleców? W pierwszej kolejności będzie to zdecydowanie witamina D. Otóż musimy pamiętać, że rolą witaminy D jest wspomaganie wchłaniania wapnia, a wszyscy pamiętamy, że wapń utrzymuje w zdrowiu nasze kości. W jednym z badań przeprowadzonym w 2018 roku dowiedziono, że u osób, które odczuwają trwały ból pleców, wykrywa się niższe stężenie witaminy D. Czytamy w tym badaniu, iż niedobór witaminy D często przebiega bezobjawowo, a ponadto może powodować bóle kostno-mięśniowe. W naszym badaniu ustaliliśmy, że nasilenie bólu zwiększało się u pacjentów z bólem w dolnej części pleców wraz ze wzrostem niedoboru witaminy D. Z tego powodu zalecamy ocenę poziomu witaminy D u pacjentów z bólem w dolnej części pleców. Tutaj warto zaznaczyć również, że te dowody naukowe przybierają na sile, jeśli spojrzymy na metaanalizę, czyli badanie naukowe najwyższej rangi, również z 2018 roku, która to metaanaliza przeanalizowała aż 81 badań, które łącznie przebadały ponad 50 tysięcy osób.
W tej metaanalizie z 2018 roku możemy przeczytać, iż stwierdzono istotne niższe stężenie witaminy D u pacjentów z zapaleniem stawów, bólami mięśniowymi i przewlekłym rozsianym bólem w porównaniu do osób bez objawów. Czyli wszelkie bóle mięśniowe, wszelkie bóle stawowe, w tym przypadku ból w dolnej części pleców można łagodzić za pomocą witaminy D, ponieważ w tych przypadłościach często notuje się bardzo niskie stężenie tej witaminy we krwi. Natomiast tutaj od razu uprzedzę pytania, ponieważ możecie się Państwo zastanawiać, ile witaminy D możemy dziennie bezpiecznie suplementować oraz, to najważniejsze, przez jak długi okres. Przypomnę, na ten temat nagrałem film na moim kanale i do tego filmu serdecznie Państwa zapraszam. Link do tego filmu umieszczę w opisie tego filmu. Natomiast jeśli będę tylko potrafił, umieszczę go gdzieś tutaj na górze w zakładce. Albo z tej strony, albo z tej strony, bo nie wiem, z której się wyświetli. Jeśli będę potrafił. Uchylę tutaj rąbka tajemnicy. Bezsprzecznie wiemy dziś, że 10 tysięcy jednostek międzynarodowych witaminy D na dobę to dawka całkowicie bezpieczna dla zdrowia, a bezpieczeństwo wyższych dawek zależy od czasu suplementacji. Polecam zapoznać się z tym filmem. Natomiast przeglądając i analizując badania naukowe właśnie w tym temacie, natknąłem się na bardzo ciekawe badanie, badanie z grudnia 2020 roku badaczy z Turcji. Otóż w badaniu tym połączyli oni witaminę D, witaminę C, witaminę E oraz cynk i jak się później okazało, tworząc z tego unikalnego połączenia skuteczne remedium na ból krzyża, czyli dolnej części pleców. W badaniu pod tytułem Wpływ suplementacji witaminą D, witaminą C, E oraz cynkiem na przewlekły niespecyficzny ból krzyża czytamy, iż stwierdzono skuteczność witaminy D, C, E oraz cynku w leczeniu pacjentów z przewlekłym bólem krzyża. A jeśli kogoś interesuje, jakie ilości witamin były używane w tym badaniu, to już śpieszę poinformować, że stosowano witaminę D w ilości 60 tysięcy jednostek międzynarodowych na tydzień, co daje nam 8,5 tysiąca jednostki międzynarodowej witaminy D na dzień. Kolejno, witaminę C w ilości 1000 mg na dzień, witaminę E w ilości 100 jednostek międzynarodowych na dzień oraz cynk w ilości 15 mg na dobę. A trzeci punkt poświęcę metodzie McKenziego. Metoda McKenziego pozwala nam walczyć z bólem w dolnej części pleców za pomocą prostych ćwiczeń fizycznych i gdybym miał powiedzieć o kilku najważniejszych ćwiczeniach tej metody, byłyby to po pierwsze skłony do podłogi, Po drugie, w pozycji leżącej na plecach przyciąganie kolan do klatki piersiowej. Po trzecie, również w pozycji leżącej, ale tym razem na brzuchu, prostowanie się na rękach. I po czwarte, w pozycji stojącej wypychanie brzucha do przodu. O metodzie McKenziego mówię nie bez przyczyny, ponieważ okazuje się, że metodę tę można wzbogacić o naturalne substancje, tworząc w ten sposób niezwykle skuteczne połączenie przeciwko bólowi pleców. Natomiast zanim do tego dojdę, jeszcze tylko dwa słowa o samej metodzie. Ogólnie pamiętajmy, że prócz ćwiczeń metoda McKenziego zakłada zasadność utrzymania pozycji pleców wyprostowanych możliwie jak najdłużej. Natomiast jeśli prowadzimy siedzący tryb życia, zaleca się w tej metodzie podłożenie poduszki lub też specjalnego wałka pod lędźwia i co 40 minut wykonywanie pokazanych na powyższych fotografiach skłonów lub też odchyleń do przodu. Wyprostowane plecy i kolejno powyższe ćwiczenia pozwalają utrzymać w dobrej kondycji krążki międzykręgowe, na które to ucisk poprzez nieprawidłową pozycję może być jedną z przyczyn bólu w dolnej części pleców. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, o metodzie McKenziego możemy jeszcze ją uskutecznić, czyli możemy spowodować, że jeszcze lepiej będzie niwelować ból pleców. Okazuje się, że nie tak dawno temu, ponieważ w 2022 roku naukowcy połączyli stosowanie tej metody z podawaniem naturalnych substancji, które mogą przyczynić się do poprawy wiotkości oraz witalności naszych krążków międzykręgowych. Badacze połączyli metodę McKenziego z suplementacją kolagenem, witaminą C, kwasem hialuronowym, manganem oraz miedzią. We wnioskach tego badania możemy przeczytać: połączenie rehabilitacji opartej o ćwiczenia kręgosłupa McKenziego, kolejno doustną suplementację kolagenem, witaminą C, kwasem hialuronowym, manganem oraz miedzią stanowi ważną opcję leczenia u pacjentów z przewlekłym bólem w dolnej części pleców, ponieważ zapewnia ulgę w bólu i poprawę jakości życia w funkcjonowaniu kręgosłupa lędźwiowego. I teraz zdanie klucz. Te korzyści terapeutyczne są bardziej widoczne i długotrwałe w porównaniu z tymi, które są uzyskane dzięki samej rehabilitacji metody McKenziego. Co jeszcze może nam pomóc, jeśli przewlekle bolą nas plecy? Otóż istnieje taka roślina, która nazywa się diabelski pazur. Czasami nazywana jest czarcim pazurem.
Okazuje się, że roślina ta również w wyraźny sposób może zmniejszać ból pleców. Niemniej jednak tutaj musimy być bardzo wyczuleni, ponieważ tylko i wyłącznie wodny ekstrakt tej rośliny wykazuje wyraźne działanie przeciwbólowe, natomiast alkoholowy już nie. Poza tym musimy pamiętać, że ekstrakt ten musi być standaryzowany, przynajmniej na 50 mg harpagozydu. Przypominam, że musi być to ekstrakt standaryzowany, ponieważ czarci pazur może w sobie zawierać go od 0,1 do 3% tej substancji. A jeśli ktoś oczekuje dowodów naukowych, to proszę bardzo. Już w 2004 roku w badaniu pod tytułem Czarci pazur na chorobę zwyrodnieniową stawów i ból krzyża czytamy: Istnieją ograniczone dowody na to, że alkoholowy ekstrakt czarciego pazura zawierający mniej niż 30 mg harpagozydu dziennie jest skuteczny w leczeniu choroby zwyrodnieniowej stawu kolanowego oraz biodrowego. Natomiast dalej czytamy: Istnieją mocne dowody na stosowanie wodnego ekstraktu z tej rośliny w dawce równoważnej przynajmniej 50 mg harpagozydu w leczeniu ostrego bólu, a w tym bólu pleców w dolnej części. No dobrze, czyli znamy już kilka magicznych sposobów na pozbycie się bólu pleców, przynajmniej u części osób. Ale czy jest jeszcze coś, co może nam pomóc w tym uciążliwym bólu? Kolejno z pomocą mogą przyjść nam kwasy tłuszczowe omega-3. Mowa o kwasach rybich, czyli kwasie DHA, czyli dokozaheksaenowym oraz kwasie EPA, czyli eikozapentaenowym. Z prac naukowców na temat wpływu kwasów tłuszczowych omega-3 na zwyrodnienie krążków międzykręgowych, które są powodem bólu w dolnej części pleców, możemy się dowiedzieć, że kwasy tłuszczowe omega-3 zmniejszają odwodnienie krążków międzykręgowych, dzięki czemu stają się one bardziej elastyczne i zwiększają swoją objętość, a tym samym zmniejszają ból. A jeśli kogoś z Państwa interesują dawki, to już w 2006 roku ustalono, że od 1200 do 2400 mg łącznie kwasów tłuszczowych omega-3 jest skuteczną alternatywą dla niesteroidowych leków przeciwzapalnych używanych w leczeniu bólu, np. w przypadku ibuprofenu. Natomiast warto zaznaczyć również, że możemy sobie pomóc stosując także określone substancje miejscowo, bezpośrednio na skórę. I takim doraźnym rozwiązaniem, jeśli na przykład ktoś z Państwa nie zareaguje na substancje, które były omawiane w dzisiejszym odcinku wcześniej, Pomocne mogą okazać się w takim przypadku kremy z zawartością kapsaicyny. W badaniach, które określały skuteczność tego typu kremów w niwelowaniu bólu pleców, możemy odnaleźć informację, że wszystkie wskaźniki wyników uległy znacznie większej poprawie u osób leczonych kapsaicyną w porównaniu z osobami cierpiącymi na przewlekły ból pleców, którym podawano placebo. A dla zainteresowanych dodam, że na polskim rynku tak za około 25 zł możemy kupić taki krem i nazywa się on Capsagamma. I wedle badań naukowych taki 8% krem z zawartością kapsaicyny łagodzi różnego rodzaju bóle mięśniowo-powięziowe, a w tym ból pleców. W dodatku, co warto zaznaczyć, dolegliwości te znikają po 24 godzinach, a stosowanie kremu jest dobrze tolerowane. I na koniec chciałbym powiedzieć co nieco o kurkumie. Natomiast o kurkumie mówię na samym końcu, ponieważ dowody, jeśli mowa o bólu pleców, nie o bólu ogólnym, ale o bólu pleców, w tym przypadku są najsłabsze ze wszystkich wymienionych w dzisiejszym odcinku, ponieważ były przeprowadzone na zwierzętach. Natomiast to wcale nie oznacza, że kurkuma będzie najsłabiej oddziaływała na ból pleców u ludzi, bo może się okazać, że będzie działała najsilniej ze wszystkich wymienionych dzisiaj substancji. Niemniej jednak, klasyfikując substancje wedle siły badań naukowych, kurkuma ma najsłabszą literaturę, ale jeśli mowa o bólu pleców, nie o bólu ogólnym, gdzie literatura jest bardzo silna, natomiast mowa o bólu pleców. W badaniu z 2017 roku na zwierzętach badacze, podając zwierzętom kurkumę, dokonali dokładnej analizy krążków międzykręgowych i zauważyli tam wyraźny spadek ich degradacji, kolejno zmniejszenie stanu zapalnego, zwiększenie ich uwodnienia, co finalnie przełożyło się na mniejsze odczucia bólowe u zwierząt. Oczywiście w przypadku kurkumy trzeba będzie empirycznie, czyli metodą prób i błędów, dowiedzieć się, czy w naszym przypadku kurkuma niweluje nasze przypadłości związane z bólem w dolnej części pleców, czy też nie. U niektórych może zadziałać, u niektórych może nie zadziałać. Trzeba to sprawdzić. A jeśli mowa o dawkach, to dawka rzędu od 400 do 600 mg kurkuminy dziennie powinna wykazać ten efekt. I to były najważniejsze naturalne substancje oraz metody, które pozwolą nam skutecznie walczyć z bólem pleców, w szczególności w dolnej części. Natomiast jeśli mogę pozwolić sobie na 5 sekund autoreklamy w dzisiejszym filmie, to wszystkim, którzy zainteresowani są własnym zdrowiem, polecam swoją książkę pod tytułem Zneutralizuj chemię spożywienia i odzyskaj zdrowie. Link do książki odnajdziecie Państwo w opisie tego filmu. Na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę i jak zwykle zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.